Witamy w kolejnym odcinku, w którym przedstawimy następny zestaw sylwestrowy. Tym razem prezentuje go Albert.
Cześć, miło mi Was powitać. Chciałbym Wam pokazać mój zestaw, jaki specjalnie dla Was przygotowałem pod te święta.
Czyli to jest taki zestaw, który byś sobie na Sylwestra sam sprezentował.
Myślę, że tak. Byłbym skłonny wydać pieniądze, żeby to mieć. Jakby fajne efekty, fajne zabawki, można fajnie się pobawić.
No także opowiadaj, co to tam wybrałeś.
Zaczniemy od małych rzeczy. Takie o. Big Bang dwa G. To już mogliście widzieć w poprzednich filmach.
Taki mały, mały, ale wariat w tym przypadku.
Najfajniejsze, najmocniejsze, jakby dostępne aktualnie w sprzedaży. Fajnie strzela, mocno, duży hałas. Jakby tutaj może małe, a, ale jest potężny. Nie zawsze liczy się wielkość, czasami liczy się jakość. Tutaj jakość jest niezwykle wielka, no więc polecam. Jakby fajne, bo też jest dużo sztuk, można sobie odpalać, rzucać.
Dobra, dobra.
Fajne do zabawy. Dalej przechodzimy.
Co tam dalej mamy?
Rzymskie ognie. Fajne, niby nie powinno się trzymać w dłoni, więc nie będę zachęcać do trzymania w dłoni.
Nie zachęcaj.
Absolutnie nie zachęcam. Wcale nie można tak trzymać o taki, tak piu, piu, piu. Ale jest fajne, bo jest sześć sztuk po dwadzieścia pięć strzałów.
A to może powiesz, dlaczego nie można tak trzymać w ręku?
Dlaczego nie można tak trzymać?
No.
Bo to jest niebezpieczne.
A dlaczego?
Bo wiesz, siła odrzutu, fizyka, wiesz, tutaj wylatuje pocisk, ty trzymasz tu, źle złapiesz i, i to działa tak, że wiesz, tutaj kulka wyleci, to ci odleci gdzieś tam, wypadnie i później sobie strzela. Ewentualnie też może coś pójść nie tak, może być źle zmontowane i gdzieś tutaj może się dalej przedostać ładunek, może ci wybuchnąć w dłoni.
I co się wtedy dzieje? No właśnie, przy głowie czy oku przykładowo.
Tak, szczególnie jak ktoś chce tak postrzelać i gdzieś tu wybuchnie, to po oku, po twarzy.
Tak, bo nigdy nie wiadomo, jak to tam Chińczyk zmontował. Eee, I jeszcze warunki atmosferyczne mają znaczenie, bo jak będzie wilgotno, czy ktoś to zamoczy, to wtedy bankowo ten moździerz napuchnie i ładunek nie wyleci i wybuchnie. A to wychodzi tak.
Tak, plus też jak mocno wieje, no to ta kula zmienia też swoje położenie. Dlatego najlepiej to pionowo ustawić, żeby sobie strzelało.
I jest jeszcze jeden element zagrożenia, że jak ktoś za mocno ściśnie, bo źle złapie, to zablokuje moździerz, wtedy też wybucha i nie ma kawałka ręki.
Tak, to też może pęknąć, zablokować.
A przy pomyślnych wiatrach, a przy niepomyślnych jeszcze można wzrok stracić czy coś innego, więc zgodnie z instrukcją obsługi trzeba. Dobra.
Tak, tutaj wszystko jest ładnie napisane, więc zachęcam do zapoznania się z ulotką przed skorzystaniem. Tak jak w przypadku pozostałych rzeczy. I ostatnie, wyrzutnia. Najlepsze na koniec. Tutaj wyrzutnia schodki. Fajna, sympatyczna. Podoba mi się w niej to, że efekty idą od najmniejszych do największych. Że tutaj jest to potęgowanie tego napięcia. Jakby To wy- wygląda tak jak przy zwykłym pokazie, gdzie na początku idzie spokojnie, żeby to ładnie zaczęło się napędzać. Później przechodzi do większych ładunków, a na sam koniec mamy największe na finał, więc ten finał jest dojebany.
A kalibry jakie tutaj są?
Od małych do dużych.
Od osiemnastu do tam ilu było? czterdziestu pięciu chyba, nie?
Pięciu. Tak.
Oś...
Wysokość trzydzieści pięć około.
Czy czterdzieści pięć to już jest bardzo blisko tego limitu, jaki, jaki można osiągnąć w pirotechnice amatorskiej. Eee, I jeszcze gramatura może, ile to tam ma tego neku?
Neku ile to ma?
Kurczę, tutaj nie widać, bo to jest pewnie na tym kartonie zbiorczym.
Czekaj. dziewięćset trzydzieści sześć i pół neku.
dziewięćset, czyli prawie kilogram.
Czyli właściwie kilo.
Czyli więcej niż dziewięćset, mniej niż tysiąc.
Dokładnie tak.
<laughs> Czas trwania, mówiłeś już?
Minuta piętnaście, więc też fajne, takie długie, jak się wystrzeli o tej północy, no to jest co oglądać.
Minuta piętnaście.
Zdąży się wypić ten kieliszek szampana. Oczywiście te osoby, co nie odpalają, bo wiadomo, że po alkoholu nie można odpalać.
Eee, jak miałem pierwszy raz styczność z tą wyrzutnią kilka lat temu, to właśnie myślałem, co to za szajs, bo tylko tak wygląda, nie? Eee, ale się okazało, że właśnie za tym kształtem nie idzie tylko, e, tylko ładny, ładny wygląd, ale efekty też się tutaj zgadzają.
Nie, to...
Także to jest w ogóle hit sprzedaży ostatnich, ostatnich paru lat, choć brakowało ich na rynku polskim i dopiero teraz ściągnęliśmy większą dostawę tego i chyba u nas jest jakieś osiemdziesiąt procent tych wyrzutni w, w Polsce w naszym magazynie właśnie. Bo jest super. Także dobry wybór.
Więc można kupować po kilka.
<laughs>
I pewnie zastanawia się, dlaczego wziąłem właśnie taką wyrzutnię. Otóż, jak możesz łatwo zauważyć, ma to kształt schodów. Schody symbolizują wspinanie się do wyznaczonego celu. To dążenie po tych kolejnych szczeblach, po to, aby osiągnąć ten szczyt.
A i że takie symboliczne zakończenie roku, że jesteś na szczycie.
Tak, właśnie takie, że zaczynamy od stycznia, tu jest styczeń, jesteśmy najniżej, a później sukcesywnie idziemy do samego końca i tutaj mamy święta i sobie strzelamy na Sylwestrze i wszystko przemija tak jak te ładunki na niebie, co po jakiejś chwili gasną. To, to jest właśnie taka definicja życia, powiedziałbym.
Czy chciałbyś jeszcze coś powiedzieć?
Co ja jeszcze mogę powiedzieć?
No dobra. Yy, a, no i wcześniej pewnie już tutaj nasz montażysta pokazywał efekty gdzieś yy, podczas trwania naszej rozmowy, a jeżeli nie, to lecą teraz tutaj na górze. A jeżeli nie, to jest to już zakończenie tego odcinka. I możemy, możesz, Albert, się pożegnać.
Cześć, do widzenia, do zobaczenia.
Hej.
Wyczekujcie mnie w kolejnych odcinkach. Z przyjemnością się tutaj pokażę. Specjalnie dla Państwa.